Hej, cześć, witajcie na kanale Tiger. Dzisiaj ponownie gramy w Fortnite'a. Otóż dzisiaj odcinek z obserwowania graczy. Zasady są proste. Gramy gierka, w sensie nie gramy. Lecę tutaj, dokładnie na ten tutaj wierzchołek. Robię skok wiary gdzieś tutaj. Wyeliminowuję się. Już nawet ktoś zrobił, zrobił to szybciej niż ja. Dwie osoby. W sumie mogę mi się od kogoś się, się zabić, ale no. No, no mniejsza. Yy, I wyeliminuję się. Yy, tutaj jakiś gościu sobie biegał, może z tego wyeliminujemy. W sumie trochę bym sobie też popykał. Ale no dobra. Raz, dwa, trzy, edit. O kurde, ale żem się popisał. Nie mów. Sayonara, idę obserwować. No trochę, trochę zwlekałem, ale no słabi na pewno by nie wygrali, co już by umarli. O, tutaj mamy gościa, zbiera matsy. To już jest plus. Skina w życiu nie widziałem. Gdzie on w ogóle jest? Tam. Pewnie poleciał tutaj. Aha, no jest, ale mniejsza. Yy, Okej. Okay. Aż tak źle. Macy zbiera, no to to jest git. No to niech zbiera, my idziemy dalej. Top dziesięć muszę obstawić. Dobra, gościu, mało maca, bronie, ok. Leczenie niebieskiego zero. Perek odbierany, młotek jest, balony są. Idziemy dalej. O! Walka. No pewnie, dawaj dalej. Masakra. Masakra. Gościu jest bambikiem e, aurą totalną. Bambik e, e, masakra. Szkoda, że ja na takich nie trafiam w gierce. W sensie teraz trafiłem. Nie wiem jakim to cudem. Jak zawsze mam pięćdziesiąt osób w takiej strefce. No dobra, trochę przecież no w takiej, no pięćdziesiąt to mam na bidę. Zazwyczaj. No kurde, no coś się odpala. Albo to są takie boty. Zero ammo.
O! Strzelaj! I czemu mi pisze zero ammo? O! Wreszcie ktoś tutaj daje dwa tysiące ósmy. Coś przyszedł wyjaśnić. Towarzystwo, idziemy dalej. O! Aura, e, syrena. Brutalny bastion. Edit. W miarę okej. Maców mało. Lód w miarę dobry. Nie pije biga na osiemnaście H P, to też o czymś świadczy. Tam jakieś budowla. Jest jakieś prawdopodobieństwo. No już nie ma. Beznadziei. Beznadzieja. A, to są wszystko jego budowle. Może nie zesz... Gość, gość, gość. A nie, to bot. Bot czy gość? Macy. No to bot, bot. I co? E, anonimowy trzy osiemnaście. Do, do zapamiętania. Anonimowy trzy osiemnaście i Daniel. Cytadela jest grana. E, ludzik. Nie no. E, Okej. Okay. Wybór gracza. Bierze łuk za tarczę. Okej. A dobra, to już rozumiem jego zamiary. Chciał sobie to podpalić, ale mógł wie, że on mógł sobie rzucić tarczę, a i później i se strzelać. Nie wiem, to są takie niedosiły tutaj. Następny odcinek robimy, że obserwujemy go, gości z areny, bo to, co tutaj się dzieje, to, to ja nie wiem. Na casualku. Bot. Idziemy dalej. Eee, miejscówka dobra jest grana. Lucik już trochę mniej. Trochę był chyba dojeżdżany. Idziemy dalej. Trzeba tutaj szybko yy, gości przechodzić. dwadzieścia osiem, jeszcze tylko osiemnaście i muszę obstawić. No i dalej, dalej, dalej. Ten będzie się z nim bił, czy nie? Mniejsza i dalej, dalej. Jak wrócę do Daniela, wtedy będziemy mogli się zastanowić. Eee, siedemnaście osób. Gość? Końcówka trzydzieści jeden. To też do zapamiętania. Tak na oko teraz. Później się dokładniej przyjrzymy. Eee, co ten gościu robi? On jest... A, okej. Przechodź, przechodź. Pierdzie.
Teraz. Nie. To dalej. Taką pompą zginąć, to jest wstyd. O, ten gościu dalej farmi drewno. To jest ten? Nie wiem, czy to jest ten. Ale jakiś też farmił na początku. Idziemy dalej. Też ktoś farmi drewno. Metal. Wiesz, że tego tak nie zrobisz. Nie dostajesz za to matce. E, szybko. Daniel, Daniel, Daniel jest. E, edit, okej. Oglądamy teraz trochę Daniela. trzynaście osób tam. Mityczna skrzynka. Gówniana pompa. Leczenie dobre, lucik dobry, ten Daniel to on ma ogromne predyspozycje do zwycięstwa. No i tamten, e, ten drugi, e, to, to on z syreną grany. I ten z końcówką trzydzieści jeden. Na razie trochę Daniela oglądamy. Dalej jest na tej samej miejscówce. Wyjaśnij całą, nie wiem co on robi. Ma już tak dobry lód, że nie wiem po co to zmieniać. Chyba że za wziąć... Nie wiem, nie wiem. To jakieś budowle. Jego czy nie jego? No i co on robi? No do strefy, mordeczko. Yy, dziewięć osób mi zostało. Nie, nie. O! No, coś tutaj pokazał. Ma, ma jakiegoś skina Francji. Tylko że te kolory są trochę od, od, od lewej do prawej, a ja... Powinny być na odwrót. Maciki są zbierane. To ważne jest. Nie wiem, czy on ma perki do odebrania, czy tylko mi się tak pokazuje tutaj. No ale nie wiem, nie wiem. Drewno jest też zbierane. Taki no drewno, no, oczywiście według mnie jest najlepszy kamień i metal. No bo drewno to, to, no to słabe, wi- wiadomo. Mało wytrzymałości. No się też najłatwiej zbiera. Ale no kamień, jeśli się szybko zbiera, jest dobry. To jest pod względem dostępności do mocności najlepszy. Metal teraz w tym sezonie trochę lipnie. Idziemy dalej. Idziemy do tego, tej, tej syreny. Yy, yy, Mordo, co ty robisz? Nieważne. Dalej. Anonimowy. A tamten był anonimowy trzy osiemnaście chyba. To jest Daniel znowu jakiś inny. Motorek. Czemu na tym serwerze są da sami Daniela? Se jeździ. Pompa na blisko to kurna. Gówno. Panie pompa.
Eee, co to jest ten gościu jakiś? Lucik dobry. Dobra rzecz. Ten też, czekaj, wróć do niego, wróć, wróć, wróć. Eee, ja nie powinienem ostać, nie, piętnaście osób. Tutaj ktoś stara... Ale tego co pamiętam, o. Albo jakiegoś podobnego. Eee, X, X, a później A S, okej. Okay. I, I dalej, dalej. Po tym. Ten zdechnie w strefie. O. Gościu dziwny. Bije się z botem. Idziemy dalej. Szybko, ile gości zostało? piętnaście, jest fajcik. To jest ten, co zbierał drewno na początku. Zdech. Pokonał go Air. Debil, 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 debil. Debil raz, debil dwa, debil trzy. Tam jest ślurp. Dobra, idzie przynajmniej. Dobrze, dobrze, przynajmniej tyle. Jakbyś... Dobre, na, ma według mnie najlepsze leczenie. To są trzy bigi i sześć spleszy. No, no. Dobra, dobra. A i już straty po tym nadrobione. Ile osób? jedenaście. Ja szczerze nie wiem, kogo obstawić. Nie wiem szczerze. Żeby... O, jest Daniel. Daniel ma ze starcie. Daniel czy tamten? Nie wiem. Ta scena chyba Detro zrobiła. Daniel, Daniel, Daniel. Ściga jakiegoś gościa. Tamten ma tą lotnię taką, ten teges. Ten ma też jakąś starą. Parasolkę za wina, już nie pamiętam. Dobra, wjazd ostry, obstawiam Daniela. dziesięć osób równe. Miutkie. Obstawiamy Daniela. Strefka, okej. Tylko wr- o kurde. Jeżeli on to teraz wygra, to, to najprawdopodobniej grę wygrał. Dawaj, Daniel, dawaj. Graj mądrze, nie możesz tego zepsuć. Nie, nie. To się nie dzieje. Da dobrze, dobrze, dobrze. Yy, edytuj, daszek edytuj. To czemu ty wiercisz się przez swoją ścianę? Poważny jesteś? Dawaj mu też laser. No tyle gości cię laseruje. Młot, młot w dłoń i ucieczka. O kurde, dostał, dostał dużo, dużo. Dawaj, Daniel. dwa tysiące ósmy. Kiedy się urodziłeś? dziewięć osób. W sumie to i tak już. Przetrwaj, później go rozwalisz. Dajesz mu niezłą bombę. Przeładowany P M-ik. Pompa, przeład. Daszek, daszek, edytuj. No mordo, co ja ci do ciebie mówię?
Ty coś robisz ten tego? Trzymasz, okej. Macy, macy, macy. Dobra, do góry. Musisz, musisz, musisz. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dobrze, siedemdziesiąt. Dobra, ten Daniel musi wygrać z nim. Kto używa takiego malowania do broni? Nie wiem, szczerze. O kur... ale bania. Ale dostał za, dostał za dużo. Daniel, y, dead jesteś. Przegrałem. Pitola. No zobaczmy teraz tylko, kto to wygra. Yy, następny odcinek robimy z zostawianiem gości na arenie. Więc szykujcie się, bo może być ostro. No, no, no kurde, ten Daniel według mnie powinien wygrać. Choć w sumie. No edit taki średni, na schodzenie w dół. Polecam ci jakąś mapkę do editu. Dobra, zabił, zabił. Potki, potki, potki. Szybko. Wa, już się oboksował. No dobra. Dawaj, dawaj, szybciej. No, gości dojeżdżaj, mordo. Wy musisz już tą grę wygrać. Oj, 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 jaki tripedit. I je, jeden taki ten. Tego, wiecie widzowie. Nieźle, mogło być gorzej. Yy, po co ci te skrzynki? Czy ty biga szukasz? Czy problemu? Debil. Dobra. Dawaj. Musisz to wygrać. Już tak nie wygrałem tego odcinka. Ale no. Kibicujemy temu gościowi. Jeżeli widzowie chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonem na kanale, to będę wiedział, że wtedy chcecie więcej takich odcinków. I, i następnym razem będę obserwował tego gościa. Jeżeli spotkam go na casualu. Zobaczę. Tak średnio górę zabudowałeś. On nie...
Dojeżdżaj. Masz tutaj takiego bambika w tym domku. Dobra. Wciąż pięć osób. Może ktoś jakiegoś skybase'a robi, gra na strefę? Nie wiem sam już. Ło! Edit. Jest tam gościu. Edytuj to. Rozwalaj ścianę. Nie ta strona. Ile on ma metalu? Jest chory jakiś. Nie no, po co ty wychodzisz? Po co ty wychodzisz normalnie? To jest taki bambik tam jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Wjeżdżaj w kościa, nie jakie. Co ty robisz? O, tutaj, dawaj, dawaj, dawaj. Tam gościu kampi. Co ty robisz? Gość, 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 ścigaj się. Bomba. Uważaj, laser dostajesz, jesteś dead. Albo i nie. Dobra, e, e, respisz się. Może. Wreszcie ktoś lepszy na tych casualkach. O kurde, jak mogłeś tego... Dobra. Przebaczone. Przebacz, przebaczam ci, że tamtego nie trafiłeś. W sumie to dla ciebie większa strata, bo ci dał wtedy też bombę. Jakbyś miał tą beltówkę, byś niebo leciał. Niebo. Po co ci... Aha. Cwaniaczek. Nie trać poty na to. Ale no dobra, ty grasz. Ja tylko obserwuję. Pewnie jeszcze skara wyjść zielonego. Za nie wiem, za pompę. Serio, zrób tak. To, to byłoby najlepsze, to byś mógł zrobić. Dojazd, dojazd, dojazd. Nie z P M A, nie, nie tak. Ale dobry damage. Dawaj, dawaj, dawaj. Wjeżdżasz. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. O Boże. Nie. Pi, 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 lecz się. No mało, mało potek. Musisz zabić, jeżeli chcesz więcej leczenia mieć. Ma chyba mitycznego Excalibura, szybko się przełączymy. To jest ta syrena! Ale on ma gównianą pompę, chyba że jest dobra. To jest ten, ten żołnierzyk, trzydzieści jeden. Też nie był aż taki zły. Chodzi na H G, ale tak za bardzo to nie ma nic na zejście. Z H G.
Idziemy dalej. To, to jest ten gościu. No sami ci, ci spoceńcy zostali tutaj. No ten ma mega krytyczną sytuację. Po co ten kamień rozwala? Oj, syrenka mało matca. Tego gościa dojeżdżaj. Mało maców, mało maców. I co teraz? Mm, Walid też ma git. Do przeżycia. Chyba gdzie więcej gości. Ten tej gościu nie wiem, co on sprawdza swoje boksy. Ten kampi pod strefą. To jest ten, ten gościu. Likwidacja, ten co z Daniela mi Mendo zlikwidował. No, no trudno, wygrał, wygrał lepszy. Wejście na H G. Dużo maców. O! Odbicie. Bo teraz lepszy. Dojazd, dojazd, dojazd. czterdzieści, no trochę słabo. Nie, nie, no, no, dobrze, dobrze. Dobra, jest git, ale tysiąc czterysta matca. Spróbuj tak trochę wychilluj se. Z, z, z minutkę, trzydzieści sekund. Dobra, idziemy dalej, to jest ta syrena. Co ma jeszcze mniej matca. Idziemy jeszcze raz. No i ten. Tutaj przyjaciel. I ten tej kampi. No i co, gościu? O, strefka po dziesięć. Maców masz sporo, dawaj. Chodzisz na H G. Buduj zleci, buduj. O! Ładnie tutaj zagranie. Yy, O, ten gościu, oj, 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 problemy. Problemy. On przeżyje, zginął. Syrena, syrena, y... O! Jak ona trafia z tej pompy? Dobra, żartowałem, nie trafia. Yy, ten, ten ma, ten zdech, ten ma duże szanse. Nie, on przeżył. I teraz on deda. Tak, i, i ten gościu wygrywa grę. Dobra, widzowie, zostawcie lajka w górę, yy, subika z dzwonem. Następny odcinek wlatuje za niedługo. Tym razem z areny. Trzymajcie się i cześć.